Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i pamiętajcie pić wodę, dać lajka i zostawić komentarz, jeżeli cokolwiek was dzisiaj zainteresowało i przepraszam, jak bardzo niemrawy będę i pewnie też to będzie raczej krótszy fragment Wiza, znaczy się mam nadzieję, że będzie, bo jestem niedysponowany i montowanie przez wiele godzin mnie męczy, więc kursuję między łóżkiem a kompem. Simon, ja nie żartuję, naprawdę większość czasu teraz spędzam w łóżku, wstałem po 14 i no lecimy, nie? Przypomniały mi się czasy pandemii, <laughs> hehe, jak codzienne nagrania były proof of life, że Wizzu dalej żyje, nie? <laughs> Więc to spełniało to zadanie. Jesteśmy na tym samym poziomie, nie to, że tak źle jest, ale tak paskudnie nie czułem się od tamtego czasu, więc trzymajcie kciuki, dużo zdrowia dla was również. Mam nadzieję, że szalejący w okolicy wirus, który jest, jakaś grypka, nie? Nie zrobi wam krzywdy i ominie was. Przeskoczmy do drugiej rzeczy. Statystyki mamy statystyki, Secia mi podesłała i teraz tak, ja wam to tutaj wkleję, więc widzicie wszystko i najlepsze jest to, że ze streama wyszliśmy z jedną osobą, która nie miała wszystkiego, co ma mieć, Majomak. Mieliśmy trzymać kciuki, ale teraz przy gremium specjalistów, znaczy się przy was widzowie, czas jest wykreślić Majomak z kajetu, bo wszystkie osoby po tym streamie, co prawda po streamie, Louis wykreśliliśmy na streamie, ale Majomak po streamie i wszystkie osoby już poza kajetem są, co oznacza, że to było bardzo udane rolowanie. No i widzicie statystyki, nie będę ich wszystkich czytał, ale każdy wyszedł z tym, co chciał, z czego minus jedna osoba, wszyscy na streamie, jedna osoba po streamie. Cieszę się, że wam przyszło. Chciałbym, żeby wam przyszło wcześniej i żeby rolki wam się zwróciły, więc nice, nice, jesteście awesome. Widzimy się za kilka dni, za dni parę na rolowaniu w WW. Tam lecimy po księżycową panią, żeby tutaj powoli zacząć przygotowywać się po księżycowego pana, potem księżycową panią. Tak, tutaj jest 17 dni, czyli za 10 dni będziemy odtrambiali start listy i zbieranie. Już mamy z tego, co rozumiem, ustawione plus minus, kto zbierać ma, więc będzie się działo. Księżycowa pani jest tutaj, za moment księżycowa pani będzie w WW. A czemu ja powiedziałem, że potem będzie? Nie, Nefer nie jest księżycowa, ta jest księżycowa. Przepraszam, grzeje mi, ewidentnie widać, że mi grzeje. A coś tutaj do dodania jest? Nie, gratulacje, jesteście awesome, dziękuję wszystkim, którzy znaleźli czas i ochotę, by z nami na streamie celebrować wasze trafienia, albo pech na, ale za dużo pecha na szczęście nie było. What, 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 what. Tak z moich skojarzeń tutaj, pomijając, że poleciał komentarz, że to miasto nasza town, które mi się najbardziej nie podoba z całej nowej zony, a i tak jest nieźle. A więc ten wygląda jak coś z Gwiezdnych Wojen i teraz nie mogę tego zobaczyć jak coś z jakiejś wioski górniczej gdzieś. Clone Warsy pełną gębą bardzo mocno. To je to. I bardzo dużo polskich imion faktycznie jest. To jest Na plus dla nas. Lałbym, gdyby tu były imiona content kreatorów, którzy są w oficjalnym programie od HoYo i wiecie, jako ukłon w stronę twórców, jakby robili tego typu rzeczy, to by było zarąbiaste dla twórców, którzy są w oficjalnym programie HoYo, nie? Ale z drugiej strony, jak ktoś potem wytnie coś głupiego, to co, jego NPC usuną, czy będą udawali, że nie ma? No jest kontrowersyjnie. Tak jak macie w World of Warcraft jest ten taki jagódka duszek od Warlocka na cześć Robina Williamsa. Kiedy Robin Williams odszedł z tego świata, to dodali NPC-a, który nawiązuje do jednej z najsłynniejszych ról Robina Williamsa, czyli do Dżina z Aladyna, nie? Bo tam kolorystycznie i koncepcyjnie jest podobne. Zresztą inspiracje są dość zauważalne, skąd były. Dobra, coś tutaj miałem do dodania mądrego? Tak, chciałem się zapytać, czy też was irytuje, jeżeli to można nazwać irytowaniem, że jak biegacie tutaj, zwiedzacie, robicie różne rzeczy, to co chwilę was wciąga w jakąś animację, w jakiegoś questa, lecicie od rzeczy, która wam przerywa robienie czegoś wcześniejszego. Jest bardzo dużo warstw na sobie elementów i jak biegam, to co chwilę mnie gdzieś wciąga, więc odkryłem całą mapę, jeszcze nawet nie większość teleportów, wiadomka, nie? Nie zacząłem fabułki głównej, ale jestem zachwycony. Tak dobrze nie bawiłem się w Genshinie od bardzo dawna, wydaje mi się, że gdzieś tak od momentu, zanim Fontaine zaczęło mnie męczyć, czyli będzie z półtorej roku do tyłu. Nice, nice. Dobra, przeskoczmy do tego, co się pojawia i co bardzo uderza w moją alejkę, znaczy się to, co było przed chwilą, czyli specjalny padzik, padzik dla Cusco, który jest... O, to jest ten? Nie, to nie jest ten. Ten, który był jako pierwszy, kiedy zacząłem gadać. O, ten. Honkai Star Rail Evernight, oficjalny collab, czyli oprócz Genshinowego pada z Chongyunem jest teraz pad z postacią, którą ja średnio kojarzę, ale wskoczmy w tego pada, żeby opowiedzieć troszeczkę o nim. Też ma metalowy D-pad, to jest Ultimate 2, czyli to jest dokładnie ten sam, którym ja się zachwycam i z którym porównuję wszystkie inne. Tutaj też macie podpięty ostatni filmik o padzikach, o którym pogadamy w przyszłości troszeczkę. Nie znam tej postaci, nie wiem, kto to jest, nie? Więc jakby w tej kwestii jestem fioletowy, o, można by to tak nazwać, ale to jest padzik, który przychodzi wraz ze stacją dokującą, no i sam pad tutaj ma LEDy świecące, moje powinny być ustawione na pomarańczowo, tamte są na czerwono. D-pad widzę, że jest metalowy, przyciski nie wiem, co z nimi jest, ale wygląda też, jakby były pokryte taką farbą, która udaje, że jest metalowa, więc zobaczymy. A jak go dorwę w swoje łapki, a najprawdopodobniej go dorwę w swoje łapki i jeżeli się uda, to będę próbował z tym zrobić kolejny konkurs. To jest też ten pad, który ma dodatkowe przyciski tu i dodatkowe przyciski, a zresztą pewnie jak zeskroluję niżej, to będzie, więc jest etui. Z tego, co widzę i rozumiem, to jest dokładnie ta sama sytuacja, co była z Chongyunem, tylko jest inna postać, więc inne kolory i jest nie Ultimate 1, a Ultimate 2, przy czym Chongyun nie jest prawilnym Ultimate'em jedynką, bo nie ma gałek, nie ma tych wszystkich bonus gadżetów, które Ultimate ma, ale kiedy HoYo negocjowało z 8-bit do zrobienia tego pada, to oni mieli jeszcze starą edycję i było to przyklepane, a potem HoYo nie chciało renegocjacji. Z tego co rozumiem, więc wina, że nie mamy lepszego Chongyunowego pada, jest po stronie HoYo, o dziwo. To wygląda, jakby był plastikowy.
Na tym ujęciu wygląda, jakby był metalowy. Zobaczymy, zobaczymy, może kwestia oświetlenia. Tak czy inaczej chcę go dorwać w swoje łapki, żeby móc potestować, pograć troszeczkę i może też zrobić konkurs, ze względu na to, że nie potrzebuję dwóch takich samych padów, chyba że Hadiudze będzie się turbo bardzo podobał, to wtedy zobaczymy. Ojeju, jaki on jest piękny. Totalnie w moją alejkę, mój vibe. Nie znam postaci, więc jestem jakby średnio zainteresowany, do kogo jest to pad, ale on jest ładny, nie? Coś takiego z Raidenką jakby zrobili, o kurde, taki raidenkowy. Byłby czad, byłby czad, no ale w tym momencie, kiedy dobijali tego deala, to nie mieli za bardzo ochoty w promowaniu Genshina, bardziej na Honkai Star Railu się skupiali, z tego co rozumiem. No leć dalej. Tu wygląda, jakby to był plastik. Na tym pierwszym zdjęciu ewidentnie wygląda jak metal. Metalowe są wsporniki też od gałek w tym padzie, nie? Więc anti-friction rand, przyciski są ewidentnie plastikowe na tym ujęciu, to jest od ładowania, no i on ma łączenie Bluetooth albo dongiel 2.4G, wbijacie dongiel do kompa, albo zostawiacie go w ładowarce i ładowarkę łączycie przez USB do komputera, co sprawia, że dongiel działa i tak, bardzo fajnie. Więc ten pad jest na wypasie, to jest najlepszy pad, który posiadam, delikatnie mówiąc, absolutnie najlepszy z tych, z którymi danymi było się bawić. Wygląda, jakby był metalowy na niektórych ujęciach, ale pewności nie mam. Kurde, absolutnie nie mam. No tak czy inaczej, padzik jest fantastyko, jak nam się uda, to zrobimy to, ludzie. Naprawdę zrobimy to. A jak nam się nie uda, to tego nie zrobimy, więc przeskoczmy do ostatniej rzeczy, która tutaj powinna być. Albedo ma dziś urodziny, więc wszystkiego najlepszego. Pamiętajcie zabrać go na specjalną przejażdżkę, jeżeli posiadacie postać, zarówno jego czybiskowy art, jak i jego specjalny art. Nic specjalnego, ale też nic złego, więc jest ok. Mam nadzieję, że fejkowe ploty, które się pojawiały jakiś czas temu na temat reworkowania postaci, podkręcania ich, okażą się prędzej czy później prawdą i jest to jedna z pierwszych postaci na liście. Inaczej, pierwsza postać ze specjala, bo ze standarda, no to oczywiście będzie Qiqi, nie? Ale pierwsza postać ze specjala, ewentualnie druga po Klee. No, druga po Klee. Okej, bo Klee tak była pierwsza chronologicznie, więc jak miałbym prosić o przeróbki, to zacznijmy od Klee, od Albedo. Jest parę postaci, które mogliby podkręcić, mogliby z nimi coś zrobić, więc wszystkiego najlepszego, 100 lat, 100 lat, a ja bym przeskoczył do klasyki gatunku, którą jest. Uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Zacznijmy dzisiaj od pytania dnia, które jest takie, czy uważasz, że to, co wyciekło odnośnie banerów, czym zaraz się zajmiemy, okaże się prawdą, czy wręcz przeciwnie, bardzo szybko okaże się, że to, co mieliśmy, to są tylko nasze spekulacje, a potem wszystko się rozsypie i będzie postawione na głowie i będzie inaczej. Więc przeskoczmy do tego, co teraz jest spekulowane, że banerowo powinno być. To jest podsumowanie za HXG, więc przynajmniej część jest w naszym obiegu od dłuższego czasu. Okej, weird, kamerę wywaliło. Przynajmniej część z tych rzeczy jest od dłuższego czasu w naszym obiegu i będziemy Sięgali po bardzo, bardzo, bardzo stare leaki od moich odnośnie Lantern Rite'u, a cała reszta śmiga no, od kilku tygodni, od kiedy HoYo pokazał te postacie. Więc aktualizacja 6.0 to jest Lauma wraz z Flinsem, czyli tutaj dostaniemy to, co wiemy, co zostało potwierdzone, <laughs> więc tu żadnych zmian nie będzie. Aktualizacja 6.1 to jest to, co mamy na becie i jest to Nefer. Niektórzy się spodziewali, że tutaj dostaniemy Jagodę, ale Jagoda, z tego co rozumiem, powinna być aktualizację później albo dwie aktualizacje później. Wydaje mi się, że jedną aktualizację później. Jeżeli chodzi o banery, aktualizacja 6.1 będzie drobnym wypłaszczeniem i uspokojeniem tego, co się dzieje. Znaczy się, Nefer powinna bardzo mocno rozbić skarbonkę, a całą resztę potem będą robiły reruny. Więc tam będą mocne reruny, ale też nie spodziewajmy się nie wiadomo jakich wodotrysków i dodatkowych rzeczy, bo jest tylko jedna nowa postać, więc tutaj ten. Potem aktualizacja 6.2 i to jest coś, co było spekulowane od dłuższego czasu. Jest to Durin. O Durinie może dzisiaj powiemy więcej, a może zaraz mi się skończy energia, więc niekoniecznie, ale Durin aktualizacja 6.2 powinien być i jest to ta ważniejsza postać dla graczy, którzy potrzebują czegoś do dopięcia swojego Pyro Teamu i on będzie tutaj robił robotę. Zaraz za tym jest aktualizacja 6.3, czyli Lantern Rite i tu powinniśmy mieć Columbinę, więc kolejne podliczenie i kolejne złożenie tych wszystkich rzeczy sugeruje to, co od samego początku dostawaliśmy, że w pierwszej połowie będzie tak jak ma wujka Citlali najmocniejsza postać całej zony na aktualizację 6.3 w pierwszej połowie, a w drugiej połowie będzie Lantern Rite'owa postać, przy czym jeżeli informacje od moich są poprawne, to powinny być dwie. Jedna jest pięciogwiazdkowa na banerze specjalnym, a druga jest czwóreczką, która nie wiem, czy będzie w tamtym momencie na banerze specjalnym, czy nie, ale jest związana z Lantern Rite'em, więc będzie do wyboru z listy Lantern Rite'owych postaci czterogwiazdkowych. Tutaj coś się może zmienić, ale na razie nie dostaliśmy informacji, żeby coś zmienić się miało. I tą postacią jest White Horse Adeptus, związana troszeczkę z Chenyu Vale, gdzie też między innymi powinny być częściowo obchody tego wszystkiego. Na razie nie ma informacji, że miałaby być zona rozbudowana o część tutaj u góry, nic się takiego nie pojawiło, ale nie oznacza to, że tego nie będzie. Więc w przeciwieństwie do natlanowego rzędu aktualizacji, tak, jest na aktualizację 6.3 dwie nowe pięciogwiazdkowe postacie, obie mają szarpnąć hajs, ale nie będą one w tej samej połowie. Pierwsza będzie Columbina, druga powinna być White Horse Adeptus. Tutaj mogą być jakieś zmiany. Aktualizacja 6.4 daje nam Varkę i z tych podliczeń nie ma żadnej sugestii, że Varka powinien być postacią lecącą na standard, więc jest jak jest. Zaraz potem jest aktualizacja 6.5 i 6.6 i tutaj mamy dwie aktualizacje, które nie mają podbicia, że wiemy, kto tam powinien się znaleźć. Więc wiemy, że powinny być po jednej nowej postaci pięciogwiazdkowej na każdą z tych aktualizacji, zarówno 6.5 jak i 6.6, bo w tym momencie jest tak tłoczno na rynku i tak duże przesycenie, że wszyscy wątpią, żeby HoYo sobie pozwoliło na zrobienie aktualizacji z samymi rerunami, już nie te lata, już nie teraz, nie? Więc tutaj będzie coś, ale nie wiemy co. Nie wydaje mi się, żeby to był ten spekulowany rerir albo rzucane jakieś inne rzeczy, ale bardzo możliwe, że coś tutaj się odbije w kierunku męskiej postaci na aktualizację 6.6 konkretnie. Aktualizacja 6.7 to jest Sandrone i tutaj wreszcie się doczekają i tutaj też są głosy, że to będzie ta bardzo Fatui match aktualizacja i chodzą głosy na temat jakiejś czterogwiazdkowej Fatui postaci do myknięcia, więc Jeżeli miałbym stawiać, to ona wyląduje właśnie z Sandrone na tą samą aktualizację, ale zobaczymy, zobaczymy. Co daje nam najprawdopodobniej ostatnią aktualizację tego rzędu aktualizacji 6.8, która nie została przez HXG ujęta i nie wiem, czy dlatego, że on i jego ekipa mają jakieś info, że nie będzie aktualizacji 6.8, co jest możliwe, tak wyliczając w głowie, jeżeli nie będzie żadnych skróconych aktualizacji po drodze czy coś, to może być ten rząd aktualizacji, gdzie skipną jedną, albo tutaj będzie ta jedna, o której ostatnio było mówione, że może jej nie będzie w całym rzędzie aktualizacji, czyli Alice, która została już zaprezentowana, już podana i były głosy, że ma być jedna OP mega mocna postać na sam koniec, która z jednej strony ma spełniać to samo zadanie co Arle albo Skirk, a z drugiej strony może być troszeczkę przewodnikiem do Śnieznai. Mogła to by być Alice, ale równie dobrze to może być Rerir, bo tutaj by pasowało, że tak samo jak Arle albo Skirk, nie? Więc Rerir by tutaj bardziej pasował, ale hurdur dur dur, kto wie, ten wie. Dobra ludziska, mi się w tym momencie skończyła energia, ja odpadam, więc dziękuję wam za dzisiaj, przepraszam za to, że jesteśmy tak rozbici. Pamiętajcie o konkursach takich jak Legenda Hajdora Rohona oraz Genshin Star Travel i Doom Collab w WW bardziej. Dzisiejsza miejscóweczka to jest pierwsza miejscóweczka, która została dodana po wejściu do nowej zony, czyli Foka. Dziękuję, jesteś osą. Dziękuję za wysłanie tak cudnych miejsc. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś powinien być dzień 14, co oznacza, że za 4 dni będzie trzecia z trzech paczek z Primogemami. W Honkai Star Railu dnia 14 też za bardzo nic się nie dzieje. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, to powinien to być poniedziałek, gdzie ja podczekuję, żeby w ten poniedziałek to odklikać. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzionka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże Karędzi wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym w takie dni jak dzisiaj. W 100% doceniam, że istniejecie, że jesteście i że chcecie mnie wspierać, bo bez was byłoby ciężko, a tak to mogę przespać cały dzień ze spokojem sumienia, że mi się życie nie wali i świat nie pali. Miłego, do następnego i hej!
大半の者の一生は紙に書いても数行にしかならず、そのほとんどが退屈な物語なんじゃ。
Pechna, może by cię tak pchnąć za drugą, za barierkę, nie, może nie, może lepiej nie. Żadnej przemocy, żadnej przemocy, idźmy mordować liczurle.